Dziś przyjrzymy się, czym jest progresywizm, objawiający się przekonaniem, że postęp i zmiany społeczne są z zasady dobre i przybliżają nas do nowej, lepszej przyszłości. Progresywizm to filozofia społeczno-polityczna skupiająca się na ideach postępu i reform społecznych, stawiając zwykle nacisk na zbawienną rolę nauki, technologii i nowych form organizacji społecznej w polepszaniu warunków ludzkiego życia. Progresywiści postrzegają zwykle historię ludzkości jako co do zasady proces zmian na lepsze, jako wychodzenie z ciemnoty wieków przeszłych ku świetlanej przyszłości, lub też, jak ujął to Immanuel Kant, jako ruch od barbarzyństwa ku cywilizacji. Ruchy progresywne mają swoją genezę głównie w ideach oświecenia, a popularne stawały się w realiach szybkich zmian społecznych rewolucji przemysłowej w dziewiętnastym wieku, zyskując często popularność poprzez występowanie w kontrze do wyzysku klasowego czy nierówności społecznych, które to postrzegane były jako przeszkody tłamszące postęp. Stawiając przy tym na racjonalistyczne podejście do zmian społecznych, zakładające, że ów postęp osiągnie się edukując masy i wdrażając działania polityczne do odgórnego organizowania społeczeństwa w coraz lepsze warunki. Naturalnie ruchy progresywne przejawiają często sceptycyzm, a w niektórych wypadkach nawet wrogość wobec dotychczasowych norm czy tradycyjnych instytucji społecznych. Progresywizm, podobnie jak przeciwny do niego konserwatyzm, może przyjmować bardzo wiele różnych form i może przejawiać się w szerokim wachlarzu bardzo różnych ideologii społecznych lub politycznych, w zależności od tego, jakie idee czy rozwiązania są nowe lub postępowe w stosunku do zastanych norm w danym miejscu i czasie. Na przykład w dziewiętnastowiecznej Francji progresywnymi nazwać można było ruchy republikańskie czy też promujące humanizm lub antyklerykalizm, a na przykład w powojennym U S A progresywnymi można było nazwać środowiska egalitarystyczne skupiające się na walce z dyskryminacją, czy socjalliberalne postulujące rozszerzenie państwowej opieki i świadczeń socjalnych. Przykładem radykalnego progresywizmu może być rewolucjonizm, zakładający, że zastane systemy społeczne są fundamentalnie niewłaściwe i dążący do całkowitej reorganizacji życia społecznego w myśl realizacji nowego, postępowego porządku. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.